Chustka i ziemia to bohaterowie dzisiejszej przypowieści, bo u Łukasza znajdziemy bardzo podobny fragment, gdzie ci, którzy są obdarowani, albo mnożą, albo zawijają, tudzież zakopują. Zawijają w chustkę, a tak naprawdę zawijają w całun, w pośmiertny materiał. Zawijasz dar, którego się w ogóle nie spodziewałeś, w coś, co już nie rokuje, w coś, co pokazuje, że to koniec, że nic z tego nie będzie. Grzebiesz dar, który dostałeś gratis w ziemi, bo nie wierzysz, że on coś może w twoim życiu zmienić. Zagrzebałeś tylko w swoje myślenie, w to, jaka jesteś, w to, kim jesteś. Bo ty zostałeś stworzony z prochu ziemi, jak czytamy w Księdze Rodzaju. Dlaczego grzebiesz? Dlaczego nie dasz temu, który ci to dał, aby to było większe, aby to było pomnożone? Pokaż Bogu dar, który masz. Pozwól, żeby On zrobił z nim coś więcej, niż ty to potrafisz.